Przedstaw się.
Ania Leganowska.
I mów wierszyk.
Danuta Wawiłow na wystawie. Idę z mamą na wystawę. To dopiero jest ciekawe. Piękny pałac, wielka brama. To muzeum, mówi mama. Co tu jest namalowane? Czy to człowiek, czy to dzbanek? Jakieś konie depczą ludzi. Trochę mi się tutaj nudzi. Mamo, chodź tu, mamo, zobacz, to dopiero piękny obraz. Kwitną kwiaty, słońce świeci, na ławeczce siedzą dzieci. Tylko jakaś brzydka rama. To jest okno, mówi mama.
No dziękujemy bardzo. Było to o wycieczce, oczywiście i plenerze słyszeliśmy kolorowym, no bo i wiosna jak wiosna, to i wierszyki o wiośnie. Trzeba się ruszać, wychodzić w plener. Bardzo fajnie, dziękujemy ci. W nagrodę otrzymujesz drożdżóweczkę. Poczęstuj. No teraz tego kotka. Taki wymalowany kotek tutaj, tak. Powiesz nam wierszyk, czy zaśpiewasz?
Tak.
Zaśpiewasz? Dobrze, zaśpiewasz. A jak tobie imię?
Olga.
Olga. To Olga nam zaśpiewa, tak? Proszę bardzo, co umiesz?
Wiosna nadchodzi, wiosna nadchodzi, nie ma jeszcze motylków, dlatego że wiosna się zaczyna, nie ma jeszcze motylków.
No pięknie było o motylku. No wiosna w pełni u ciebie. Dziękujemy ci. Proszę, drożdżóweczka dla ciebie. O, i teraz ta duża dziewczynka. Zapraszamy tą dużą dziewczynkę.
Też nam zaśpiewa?
E, pani, pani Kasia e, Szymanek e, mówi, że pamięta jeszcze wierszyk, który mówiła w podstawowej klasie drugiej, drugiej klasie pod, szkoły podstawowej.
Oliwia? Oliwia?
Pani Kasia to lepiej przedstawi. Proszę bardzo.
Jeszcze w polu tyle śniegu i jeszcze strumyk lodem ścięty, a pierwiosnek już na brzegu wyrósł śliczny, uśmiechnięty. Witaj, witaj, kwiatku mały, główkę jasną skryj do słonka, już bociany przyleciały, w niebie słychać śpiew skowronka. Stare wierzby pochyliły miękkie bazie ponad kwiatkiem. Gdzie jest wiosna? Powiedz, miły, czyś nie widział jej przypadkiem? Lecz on widać milczeć wolał. Spojrzał w lewo, spojrzał w prawo, szepnął cicho. Jak to ładnie!
No dziękujemy, dziękujemy pięknie. Jak to pięknie y, zachować tą dziewczynkę w swoim sercu, nawet po latach, latach, latach. Dziękujemy. Czy jeszcze jest ktoś, kto nam wierszyk powie?
A piosenkę zaśpiewa? No może za chwilę. Dziękujemy.